Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób zrobić takie zadanie. Oblicz wyróżnik trójmianu kwadratowego i podaj liczbę rozwiązań równania. Wyróżnik trójmianu kwadratowego to jest po prostu nasza delta. Żeby obliczyć tą deltę, my musimy mieć postać ogólną funkcji kwadratowej. Postać ogólna to jest ax kwadrat, dodać bx i dodać c. Wzór na deltę to jest b kwadrat, odjąć 4ac. B to jest liczba stojąca przy x, współczynnik a to jest liczba stojąca przy x kwadrat i współczynnik c to jest wolna liczba. Jak już będziemy mieli obliczoną naszą deltę, no to w zależności jak ta delta będzie wyglądała, to tyle będziemy mieli rozwiązań. I jak delta wyjdzie nam dodatnia, czyli większa od zera, to będziemy mieli dwa rozwiązania. Jak delta wyjdzie dokładnie równa 0, to będzie jedno rozwiązanie. A jak delta wyjdzie nam ujemna, czyli mniejsza od zera, to nie będziemy mieli rozwiązań, czyli będzie brak rozwiązań. No to sprawdźmy to na przykładach, jak to wygląda. Mamy nasz trójmian kwadratowy. Z tego trójmianu kwadratowego wypisujemy na początek współczynniki ABC. Współczynnik a, czyli tak jak mówiłam, liczba stojąca przy x kwadrat to 2. Współczynnik b, czyli liczba stojąca przy x, w naszym przypadku 7 i współczynnik c to jest wolna liczba, czyli 3. Teraz obliczam naszą deltę. Jeszcze raz sobie zapiszę wzór, że to jest b kwadrat odjąć 4ac. No i podstawiamy. B, czyli 7 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli razy 2 i razy c, czyli razy 3. To co my otrzymamy? Mamy 49, odjąć 8 razy 3, czyli odjąć 24, czyli my widzimy, że delta jest równa 25. 25, czyli my widzimy, że ona jest większa od zera, a więc automatycznie to równanie kwadratowe będzie miało dwa rozwiązania. A w jaki sposób obliczyć te rozwiązania, to pokażemy w następnym filmiku. 5x kwadrat odjąć 6x dodać 6 równa się 0. I tutaj od nowa wypisujemy współczynniki, czyli współczynnik a jest równy 5, współczynnik b jest, zauważcie, tu jest minus 6x, czyli b to jest minus 6 i c to jest 6. Obliczamy naszą deltę. Znowu wzorek zapiszemy, żeby nam się utrwalił, odjąć 4ac, czyli my mamy minus 6 do kwadratu, odjąć 4 razy 5 i razy 6. Czyli co my będziemy mieli? Minus 6 do kwadratu to jest 36, odjąć 5 razy 4, 20 i razy 6 to jest 120.
A po odjęciu to będzie minus 84. Jaka wyszła nam delta? Delta wyszła na minusie, a więc mniejsza od zera. Zatem jeżeli delta jest mniejsza od zera, w ogóle nie będziemy mieli rozwiązań, czyli miejsc zerowych. Brak rozwiązań. I ostatni przykład jeszcze na tym przećwiczmy. 4x kwadrat dodać 12x dodać 9. Znowu wypisujemy nasze współczynniki. Współczynnik a jest równy 4, b jest równy 12, a c jest równy 9. Nasza delta, jeszcze raz wzorek b kwadrat odjąć 4ac, to jest i b 12 do kwadratu, odjąć 4 razy 4 i razy 9. 12 do kwadratu to pewnie wszyscy pamiętają, że to jest 144, a 16 razy 9 to też jest 144. O. I nasza delta po odjęciu wynosi 0. A więc jeżeli delta jest równa 0, to co my mamy? Mamy dokładnie jedno rozwiązanie, czyli to równanie będzie miało jedno rozwiązanie. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Ci zrozumieć, w jaki sposób obliczamy wyróżnik trójmianu. Na moim kanale znajdziesz również inne filmiki dotyczące funkcji kwadratowej. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam.